<clears throat> Siemanko, mówi do was z tej strony farmazoon ewc. Witam was w kolejnym odcinku, tym razem jest to unboxing paczki z Cards Planet. Paczuszkę już otworzyłem, bo byłoby z nią dużo roboty i by był filmik za długi. Wyciągnąłem tylko to, co jest w, w tej takim wypełniaczach bąbelkowych. Paczuszkę dla potwierdzenia leży tu, ta niżej, ta większa, bo ta to jest stara z Cards Planet. Odkładamy kamerę, no i mamy. Odkładamy. I co wy tam widzicie? I jest zestawik taki mały. Zakupiłem sobie dwadzieścia pięć toploaderków z kart Concept. Te trochę, to są te trochę niby twardsze od tamtych, co mam z B C W. Idę do tyłu. Potem mamy, mamy dwa pudełka. Albo nie, jak to pokażę. Mamy tu taki grubszy holder, widzicie? Tutaj jest śrubka, jest na jedną śrubę, no taką specjalną kartę. Sobie w nią wsadzę, bardzo fajny taki dla kolekcjonerów. Leci do tyłu. Następnie mamy dwie paczki cienkich saszetek, ej, cienkich saszetek, co ja mówię, cienkich koszulek z Ultimate, Ultimate Guard. No kart, bo mi się już kończą, kupiłem dwie paczki od razu na zapas. I co tu mam? Mamy dwa gaming boxy takie na sto sztuk kart z tych. Mamy jedno, to jest kolor, wam powiem, taki bardziej fioletowy, wy to może widzicie, jakiś taki niebieski tutaj z tej strony. To jest fioletowe. A następne jest zielone, takie pudełka na karty. No i brakuje miejsca na te karty, nie będę ich tak zostawiał na półce, wolę wsadzić w jakieś. Wolę po nie dbać. Tu z tyłu jest taki wyrzeźbiony Dragon Shield. Odkładamy. I na końcu macie puszkę. Macie puszkę z ceną angielską dwanaście euro. czterdzieści osiem kart, jedna limitka, czyli no, czyli jest to osiem ma bodajże saszetek i jedna karta limitowana. Zrobimy sobie odcinek z tego. A na razie otworzymy. Oj, to za duże nożyczki wezmę mniejsze, jeśli tu są, są. Zaraz przylecą. O, otworzymy to pudełko małe na karty. No co jest? O, idzie już. Resztę ręką zrobimy. Otwieramy. To jest przylepione? Nie, to jest tak. Można sobie zdjąć. A, fajny kolor ma, powiem, takie przezroczyste trochę. Tu macie taki uchwycik jakby. I ciągniecie. Ciągniecie chyba. Ej! Pudełko! Czemu nie chcesz współpracować? Serio?
No kurde, aż tak mocno wsadzone. Czekajcie, zabiorę za kadr. No serio, tak trudno idzie. Dobra, odłożę je. Nie będę się tym spierał, potem je sobie otworzę, bo pewnie jest tak mocno zrobione, żeby się nie uszkodziło. Jest tak mocno wsadzone. I ofoliowanie fabryczne. To jest drugie takie pudełko. Już taka torebka tylko niebieska. O, i to idzie lepiej, wam powiem. Choć też jest takie jakby przyklejone. O kurde. Poszło. Będę trzymał sobie karty. Suszutki są. No, tak ono się prezentuje. To drugie też zaraz. Dobra, otworzę je sobie potem. Więc tak to się prezentuje. Tak to się zamyka. Zjeżdża w dół. To jest mój zakup z Cards Planet. Mówił do Was farmazoon Ewc. Lajkujcie, komentujcie, cześć.